Cześć, witajcie w comiesięcznym nagraniu. Dzisiaj będziemy sobie podsumowywać miesiąc marzec. Bardzo ciekawy miesiąc, a tak naprawdę jeszcze ciekawsze jest to, co się wydarzyło na początku kwietnia i o czym też, o czym też oczywiście będziemy sobie dzisiaj rozmawiać. Wspomnimy na temat kryzysu, który się wydarzył początkiem kwietnia. Tak jak widzicie, nawet tytuł dzisiejszego nagrania, kiedy nadchodzi kryzys. Tak więc będzie ciekawie, zapraszam. Na początku jednak jak zawsze nota prawna, która jest wymagana. Nie jestem doradcą inwestycyjnym, to nie jest doradztwo inwestycyjne, są to moje prywatne poglądy, tak więc w taki sposób to odbieracie, a jeżeli nie, to nie oglądajcie. Okej, jeżeli chodzi o marzec, to zacznijmy sobie od rynku polskiego. Dla rynku polskiego marzec był wspaniały. Popatrzcie sobie na te wzrosty. Tutaj widać bardzo dynamiczny wzrost przez cały marzec, więc no, na rachunkach naprawdę było to, był to znaczący zysk. Wszyscy się cieszyli, wszyscy byli zadowoleni. Jednak to, co się wydarzyło później, o czym za chwilę będziemy sobie rozmawiać, ten zysk zjadło, ale to jest naturalne, takie są rynki. To nie jest tak, że to, co zarobiliśmy, jest zawsze nasze. Liczy się cały proces inwestycyjny. Czym dłużej inwestujemy, tym bardziej mamy doświadczenie, że nasz kapitał będzie pracował. Chodzi o to, żeby po prostu mądrym inwestowaniem zarobić więcej niż to, co dał rynek, pokonać po prostu rynek, pokonać benchmark, do którego się porównujemy. I to się nam skutecznie udaje, tak więc wszystkie te osoby, które, o których będę też za chwilę wspominał w kontekście tego, co się wydarzyło w kwietniu. Jeżeli jesteście osobami początkującymi, no trzeba po prostu się uczyć tego, czyli doświadczać, że tak jest, nie inaczej, inaczej nie będzie, a osoby, które się już nie nauczyły, to i tak się już nie, nie nauczą. Jeżeli chodzi o, jeżeli chodzi o rynek amerykański, również marzec, no to sobie teraz porównajcie te dwa rynki. Tutaj mamy rynek amerykański, skończył się tak, no więc na, na spadkach i to mówimy cały czas jeszcze o miesiącu marcu. Dokładnie w tym samym czasie dwa rynki, tak? Rynek polski, popatrzcie sobie, dynamiczny wzrost, rynek amerykański dosyć konkretny, mimo wszystko spadek. No i to jest podyktowane tym, co, co jak dzisiaj toczy się na świecie polityka amerykańska, jak są odbierani przez inwestorów, czy to krajowych, czy zagranicznych, to i tak robią bardzo duże instytucje finansowe, a nie pojedynczy tacy gracze jak, jak my.
Tylko to robią duże fundusze inwestycyjne, które przenoszą swój kapitał albo na rynki amerykańskie, albo z tego rynku amerykańskiego po prostu schodzą, albo wchodzą w inne instrumenty niż rynek akcji. Tak więc rynek amerykański na razie nie cieszy się zaufaniem, no i to widać nawet po, po marcu. Chciałbym tutaj zwrócić uwagę, że wszyscy ci, którzy obserwują analizę trendu, to myśmy już początkiem marca, już był tutaj nawet widać, trzeciego marca był ostatni trend wzrostowy na stu największych spółkach amerykańskich, a już szóstego marca, czyli no w pierwszym tygodniu marca, mieliśmy informację, że jest więcej spółek spadających do, do rosnących i trend już był prospadkowy. Ja pamiętam, że w marcu chyba to już praktycznie żadnych akcji z niczego, jeżeli chodzi o rynek, o rynek amerykański, nie posiadałem. Tak więc cały ten spadek, który tutaj w marcu widzimy, on jakby już nie dotyczył mojego portfela, no bo już nie miałem akcji amerykańskich, albo powiedzmy w trakcie się tam je wyprzedawało systematycznie, w zależności od tego, kiedy był sygnał kup lub sprzedaj dla danej, dla danej spółki, ale trend, który rozpoczął się w początku marca, czyli trend spadkowy dla stu największych spółek, informuje mnie o tym, żeby nie kupować kolejnych spółek amerykańskich, pomimo nawet ich sygnału kup, no bo tam jest dzisiaj trend spadkowy. Więcej spółek traci niż zarabia i nie ma sensu się pchać po prostu na ten, na ten rynek. Jeżeli chodzi o to, co wydarzyło się później, no to już zostańmy na razie z tym rynkiem amerykańskim. No to tutaj mieliśmy marzec i dokładnie w pierwszym tygodniu kwietnia wydarzyła się ta pionowa linia w dół. Myślę, że wszyscy wiedzą, co się tutaj wydarzyło. Prezydent amerykański Donald Trump wprowadził, zapowiedział cła na prawie cały świat, na sto osiemdziesiąt dwa kraje. No, rynek zareagował jak zareagował. W dwa dni mieliśmy Armagedon na rynkach. I to, co rynek amerykański już był wtedy słaby, ponieważ już nie miał kapitału, więc on bardzo mocno spadł, no ale to tak samo spadł rynek polski, pomimo tego, że był na szczycie, praktycznie skasował cały zysk z poprzedniego miesiąca, czyli z marca. No i na trzeci dzień rynek zatrzymał się w tym miejscu, tak? Przez dwa dni zleciał, trzeciego dnia on był jeszcze niżej, kolejne minus pięć procent, ale te, te minus pięć procent zostało odrobione. No i rynek zatrzymał się w tym punkcie, a ja też bym się chciał na chwilę w tym punkcie zatrzymać. I to są takie momenty na rynku, jak, jak tutaj mieliśmy z cłami, czasami mamy informacje o tym, że jest pandemia, czasami mamy informacje o tym, że Grecja upada, bo była zadłużona, to było w dwa tysiące jedenastym roku. Czasami mamy tak, że to bank Lehman Brothers upada, bo papiery wartościowe, które posiadał, były bezwartościowe. Czasami to jest tak, że mamy wojnę na świecie i zawsze jest jakiś Jakaś sytuacja, która może spowodować tak, takie, takie skutki, które widzimy, że w dwa dni coś spada po pięć procent, a trzeciego dnia to się zatrzymało i to powiem Wam, że to jest dobra sytuacja, taka w sensie bardzo łagodna. Nikt nie powiedział, że mogłoby nie spadać jeszcze kolejny tydzień po pięć procent codziennie. To jest życie, tak? Jesteśmy inwestorami. Kiedyś inwestor, jak powstawała kompania Mórz Południowych, ja o tym wszystkim robiłem nagrania i szkolenia i zakładam, że wszystkie osoby, które słuchają moich nagrań, są poszkoleni, tak? Czyli powinniście o tym pamiętać i, i powinno to być dla Was oczywistą oczywistością, takie sytuacje na rynku. I ja wiem, że teoria różni się od praktyki, ale jak ktoś już raz, dwa, trzy, cztery doświadczył w życiu czegoś takiego, to za piątym razem powinien być spokojny. Ja Wam powiem, że w momencie, kiedy te rynki spadały po pięć procent, to ja sobie z dziećmi byłem i kopałem w ogródku, okopywałem maliny i tyle mnie to interesowało. Naprawdę tak do tego podchodziłem, ponieważ wiem, że no, nie da się nic zrobić, tak? Inwestuję zgodnie z zasadami, które w inwestycjach obowiązują i tyle w temacie, a co będzie dalej, no zareaguję odpowiednio do danej sytuacji i koniec. No nie, nie zmienię tego, co się już wydarzyło. I wracając jeszcze do tego, jak kiedyś inwestowanie za czasów kompanii Mórz Południowych wyglądało. Jeżeli kiedyś byliście inwestorami i inwestowaliście w podróż właśnie statku brytyjskiego, który płynął gdzieś tam po jakieś dobra, kawę czy inne rzeczy, które przywoził z tej wyprawy, byliśmy inwestorami i ten statek zatonął, to zostawaliśmy z niczym, nic nie mieliśmy. Oczywiście jak statek wrócił, towary się sprzedały, wow, byliśmy bogaci, ale jeżeli ten statek nie wrócił, byliśmy przegranymi. Jeżeli to były wszystkie nasze pieniądze, no to równie dobrze zostaliśmy żebrakami. Dzisiaj taka sytuacja nas praktycznie nie dotyczy, tak? Potrafimy z ryn- na rynek wejść, potrafimy z rynku wyjść. No i po to też dywersyfikujemy, że nie inwestujemy w cudzysłowie w jeden statek, tylko w kilkanaście statków i to zarówno w Polsce, jak i w Stanach Zjednoczonych rozbijamy to swoje ryzyko. Jesteśmy w zupełnie innej sytuacji niż ludzie, którzy byli kilkaset lat, lat temu, a dalej zachowujemy się tak, jakbyśmy byli władcami całego rynku finansowego i cały rynek finansowy powinien się nam kłaść przed stopami i zawsze robić to, co my chcemy, żeby on robił dla nas. Do czego biję? Biję do, do takiej sytuacji, czyli do, do tej, do tego, do tej nazwy, kiedy nadchodzi kryzys. I powiem Wam, że pomimo tego, że są ludzie, którzy już uczyli się inwestowania ze mną w dwa tysiące piętnastym roku, na, jeżeli chodzi o giełdę, bo o fundusze to w ogóle to już jest historia, bo w dwa tysiące ósmym roku już uczyliśmy ludzi i dokładnie tych samych zasad, Ale powiedzmy, skupmy się na giełdzie, bo dokładnie chodzi mi o konkretną osobę czy osoby i te osoby już mają dziesięcioletnie doświadczenie i potrafią zachowywać się nadal jak, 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 jak jakieś trole po prostu, jak jakieś ułomy inwestycyjne, wybaczcie moje, moje słowa, ale ci ludzie się tak zachowują i nie mam zamiaru się w żaden sposób hamować, bo są ułomami. Potrafią sobie do mnie wydzwaniać na mój numer telefonu tylko dlatego, że kiedyś go ode mnie łaskawie otrzymali i sobie myślą, że mogą wydzierać się, że to było wiadomo, że to będzie spadać, że system nie działa, dlaczego my nie wychodzimy, co my robimy. To chciałbym oznajmić obecnym i przyszłym inwestorom, że jeżeli macie lepsze techniki inwestycyjne, to zawsze powtarzam to samo, stosujcie je. Jeżeli nie potraficie wytrzymać takich sytuacji, które dzieją się na rynku, a które, tak jak powiedziałem, są normalnością, jest to dla Was informacja, że nie nadajecie się do inwestowania na rynku akcyjnym. Jeżeli nie akceptujecie takich zasad, sprzedajcie posiadane akcje i idźcie ze swoimi pieniędzmi na lokatę. Zrobicie sobie dobrze swoim rodzinom, a również mnie. Nie, nie, mnie jakby nie, nie, nie szarpią już te osoby za dużo zdrowia, nerwów i tak dalej, ponieważ ja już się nauczyłem żyć z takimi cholerykami inwestycyjnymi, ale informuję wszystkie osoby, że ktoś, kto do mnie z takimi rzeczami wyskakuje, czy to telefonicznie, czy mailowo, to ja robię taką fajną rzecz, zablokuj. I nigdy więcej nie będzie miał ze mną kontaktu, ponieważ ja zawsze mogę kogoś nauczyć, porozmawiać, wspomóc emocjonalnie z sytuacją, którą on przeżywa, ale nigdy nie dam się obrażać. Jeżeli ktoś mi potrafi powiedzieć, że wasz system nie działa, to chcę wam powiedzieć, że to nie jest mój system, tylko system średnich kroczących został wynaleziony około pięćset lat przed naszą erą i wymyślił go nikt inny jak Pitagoras. Tak więc jest już troszeczkę czasu z nami wzór średniej arytmetycznej. Jeżeli ktoś nadal nie potrafi tego zrozumieć, to musi wziąć książkę z matematyki z szkoły podstawowej i troszeczkę na ten temat poczytać. Kończąc wątek takich frustratów inwestycyjnych, idźmy sobie po prostu dalej. Jeżeli ktoś po prostu słucha tej matematyki, która została wymyślona, wynaleziona pięćset lat przed naszą erą i jest po prostu spokojny, bo wie, że stosując średnie arytmetyczne w sposób konsekwentny, zawsze w długim terminie wygrywamy z rynkiem, no to popatrzcie, co się wydarzyło. Tutaj mamy rynek polski, on bardzo ładnie odbił. I ja nie mówię, że to mogła być zupełnie inna sytuacja. Ja wam powiedziałem przedtem, że równie dobrze rynek mógł sobie dalej spadać po pięć procent.
Po prostu wtedy wyprzedalibyśmy się z tych akcji i tyle w temacie. A system podpowiadał, żeby na razie w akcjach pozostać i cała strata jest odrobiona. Cała. Cała. Wystarczy, wystarczyło sobie wziąć i kopać w grządkach, w malinach, żeby po prostu te pieniądze, które się miało przed wielkimi spadkami, mieć po prostu z powrotem. I, i tak jest. Mogło być inaczej, oczywiście, że mogło być inaczej i musiałbym się z tym jako inwestor pogodzić, musiałbym wycofać się z, po, po już tych spadkach, nastąpiłaby sprzedaż akcji, trudno, straciłbym cały zysk, który sobie tam od początku roku wypracowałem, nie miałbym go, trudno, to jest życie, to jest inwestowanie. A tutaj się okazuje, że ja z powrotem od-, odrabiam tą swoją stratę, co będzie jutro, nie wiem. Równie dobrze może się okazać, pamiętajcie, że tam się dzisiaj dzieje huśtawka na rynkach, raz wprowadzają cła, raz cofają cła, za chwilę znowu wprowadzą cła, a potem może je wycofają i ja nie wiem, co będzie. Jeżeli wiecie, zadzwońcie do mnie, podpowiemy innym inwestorom, ale jeżeli nie wiemy, to albo stosujemy dany system, albo nie inwestujemy, bo się do tego nie nadajemy. Jeżeli chodzi o rynek amerykański, tam również widzimy dosyć mocne odbicie, no tylko ono jeszcze jest daleko, tak? Rynek polski jest gdzieś przy szczycie, a rynek amerykański ma ogromny jeszcze potencjał do wzrostu. Czy on, czy on pójdzie prowzrostowo, czy za chwilę się, tak jak powiedziałem, okaże, że będzie kolejna fala spadków, pogłębi się, pogłębi się jakby nowe dno pojawi się. Ja się z tego tytułu cieszę, obojętnie czy, czy rośnie, czy spada, ja się zawsze cieszę. Dlaczego? Ponieważ jeżeli dzisiaj my jesteśmy na rynku akurat polskim, rynek amerykański nie, nie ma sygnałów do, do, do kupna, do posiadania akcji. Jeżeli dzisiaj jestem na rynku polskim, on rośnie, no to ja zarabiam. Jeżeli ja dzisiaj jestem na rynku, poza rynkiem amerykańskim i on będzie dalej spadał, to on będzie tani. Jeżeli będzie tani, to ja w przyszłości zarobię więcej. Wystarczy czekać, wystarczy być cierpliwym. I to widać na y, przykładzie kryptowalut. Obojętnie, czy inwestujecie, czy nie. Lekcja jest zawsze ta sama, bo wykres to jest wykres, więc zachęcam posłuchać. Jeżeli chodzi o kryptowaluty, tam jest na przykład na Bitcoinie dzisiaj spadek dwudziestoprocentowy od szczytu. Rekord był sto pięć tysięcy, dzisiaj mamy osiemdziesiąt pięć tysięcy, czyli dwadzieścia procent od szczytu ten Bitcoin nam spadł. I spoko, tak? Ja na razie nie widzę ku temu, by były chęci do, do powrotu do dużego trendu wzrostowego. Tak więc no, istnieje ryzyko i obawa, że no, rynek będzie dalej spadał, ale obawa dla kogo? Obawa tylko dla tego, który dzisiaj posiada na przykład Bitcoina. Ja go nie posiadam, ponieważ dzisiaj jest on poniżej średniej kroczącej, większość kryptowalut jest poniżej kroczącej, więc jeżeli to będzie niżej spadało, to tylko i wyłącznie tworzy to większy potencjał zarobkowy w przyszłości. Trzeba poczekać, a Bitcoin to jest jeszcze nic. Spójrzcie sobie na, na Cardano.
Tam jest spadek już pięćdziesięcioprocentowy, praktycznie, no bo tam od początku grudnia to zaczęło spadać. Mamy pięćdziesięcioprocentowy spadek. Jeżeli dzisiaj by miały się rozpocząć wzrosty na kryptowalutach, to żeby odrobić spadek pięćdziesięcioprocentowy, to już trzeba sto procent wzrostu. Taki potencjał do zysku już czeka. Oczywiście, że to kiedyś wróci do tego poziomu, to jest pewne, bo tak jest zawsze. Nigdy nie ma ciągłego trendu spadkowego. Są po prostu, po prostu trendy spadkowe, a później są trendy wzrostowe. Jeżeli chodzi o Ethereum, tam już mamy spadek sześćdziesięcioprocentowy, sześćdziesięcioprocentowy, tam jest prawie dwustuprocentowy potencjał do wzrostu. Kiedy to nastąpi, nie wiem, ale to, że nastąpi, to jestem tego pewny, bo zawsze tak jest. Na Doge'u od Elona Muska, który zebrał z różnych powodów politycznych, mnie to nie interesuje, jako kryptowaluta ma potężny potencjał do wzrostu, sześćdziesiąt sześć, za, za chwilę siedemdziesiąt procent prawie spadku, to macie ponad dwieście procent już ponad do wzrostu. I teraz jeżeli my w odpowiednim miejscu wejdziemy sobie ze średnimi kroczącymi, to od stu do stu pięćdziesięciu procent można spokojnie sobie z tego rynku zgarnąć. A jeżeli będzie niżej spadało, zapraszam. Spadek dziewięćdziesięciopięcioprocentowy wymaga tysiąc pięćset procent wzrostu. tysiąc pięćset procent, więc niech spada. Ja jestem cierpliwy. Podsumowując, e, ogólnie na rynku amerykańskim na razie mamy trend spadkowy, jesteśmy poza rynkiem, jest spoko, niech sobie spada. Na rynku kryptowalut większość krypto spada, niech sobie spadają, mnie to nie interesuje. Jeżeli chodzi o rynek polski, jest to jakaś taka zielona wysepka, która sobie dzisiaj zarabia, cieszmy się z tego. Czy to będzie długo trwało, nie wiem, być może za niedługo nastąpi, tak jak powiedziałem, kolejny zwrot akcji na, w polityce, który spowoduje, że znowu będzie to spadało. To jest nie do przewidzenia. Jeżeli ktoś nie potrafi tej huśtawki przeżywać, za każdym razem to powtarzam, to jest dowód na to, że ta osoba nie nadaje się do inwestowania. Pamiętajcie, że zarabiać chciałby każdy, ale ponosić ryzyko i um, przeżywać pewien taki mimo wszystko dyskomfort, stres, już ludzie niekoniecznie chcą, ale to jest właśnie nasza tak, tak, taka informacja dla nas, czy my się do tego nadajemy, czy nie. Jeżeli potrafimy ze spokojem to do, doświadczać, przeżywać i iść sobie dalej, bo wiemy, że osoby, które są konsekwentne i mają zasady na rynku, wygrywają, z rynkiem wygrywają i w koniec końców zarabiają więcej niż to, co daje rynek poprzez kupiłem i trzymam. Dzięki za uwagę, życzę Wam miłego tygodnia, fajnych świąt i do usłyszenia za miesiąc. Na razie, cześć.